Witam serdecznie. Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, dokładnie prawie rok temu podjąłem decyzję o założeniu partii politycznej. Dzisiaj widać, że to była dobra decyzja i potrzebna inicjatywa. Trudno nie mieć takiego wrażenia, że Polacy są zmęczeni dzisiaj starymi partiami politycznymi, mają dość tego pustego sporu i chcieliby mieć jakąś perspektywę na lepsze, dobre jutro. Dziś jednak mamy inne problemy. Zamiast takiego normalności, zamiast oddechu dominują niestety takie pojęcia jak strach i pogarda. Zamiast szansy na lepsze jutro, obawiam się, że mamy gorsze dzisiaj. Zamiast spokoju, zobaczmy, na co dzień mamy niepewność. Budzimy się i nie wiemy, co się w nocy wydarzyło albo kto się gdzie włamał. Polacy chcieliby, chcieli zmiany, ale na pewno nie o taką zmianę im chodziło. Chciałem powiedzieć, jaki, jak wygląda ten nasz plan w trzech punktach. On jest bardzo prosty. Po pierwsze, trzeba zatrzymać PiS. Po drugie, trzeba będzie po nim posprzątać. Ale po trzecie, od razu trzeba będzie przy, przystąpić do budowy nowego ładu, nowej, lepszej Polski. I to jest bardzo ważne. Zatrzymać PiS, posprzątać po nim, a potem i to od razu przystąpić do budowy lepszej rzeczywistości. Jestem przekonany, jestem przekonany, że wspólnymi siłami możemy zatrzymać te bardzo złe zmiany. Jesteśmy, w przekonaniu moim, siłą, która może otworzyć zupełnie nowy rozdział w historii Polski. Aby odsunąć PiS od władzy, potrzebna będzie współpraca całej opozycji, ponad podziałami. To bardzo ważne, ale ona oczywiście nie wystarczy. Ważne, że po tym, jak uda nam się posprzątać po Kaczyńskim, zbudować nowy ład. Ten nowy ład musi być oparty na zmianie sposobu myślenia. Musi być oparty na powrocie do wartości, które są bliskie wszystkim Polakom, na współpracy i na zgodzie, na szukaniu najlepszych rozwiązań, a nie ślepym upieraniu się przy swoim. Wielu dzisiaj z nas ma takie poczucie niepewności, zagubienia. Mam wrażenie, że dominują obawy i przygnębienie. Proszę Państwa, to jest zrozumiałe. Te sto dni PiSów, sto dni rządu PiSu to było sto dni psucia państwa. To było, zobaczcie, sto dni permanentnego konfliktu. To było sto dni, w którym cały czas nasze społeczeństwo było dzielone. Proszę Państwa, rząd domaga się od opozycji aplauzu i pochwał. Ale nawet gdybyśmy bardzo chcieli, to naprawdę nie mamy na razie czego poprzeć. Nie mamy czego poprzeć. Natomiast można powiedzieć, jedyną rzeczą, którą rząd dobrze zrobił w ostatnim czasie, i chwała za to ministrowi Waszczykowskiemu, że zwrócił się z prośbą do Komisji Weneckiej o opinię.
Ale jak wszyscy wiemy, opinia ta prezesowi się nie spodobała. Patrzymy na to wszystko z uczuciem, które powinien mieć, z uczuciami, które powinny być w sercu każdego patrioty, mianowicie z takim, taką troską i rosnącym niepokojem. Bo Polska dzisiaj znalazła się, proszę Państwa, na rozdrożu. Mamy przed sobą jako naród dwie drogi. Jedna prowadzi do coraz większych problemów, a druga do wielkości. Pytanie, którą wybierzemy jako naród. Ta pierwsza droga niestety, którą dzisiaj Polska dąży, to jest państwo, które powoli staje się własną karykaturą. Państwo, które już nie należy do wszystkich obywateli, nie należy do całego społeczeństwa. Państwo, które jest zawłaszczane przez ludzi jedynej słusznej partii. To jest państwo, w którym nie działają złote zasady trójpodziału władzy. To jest państwo, w którym nie, nie działa zasada konstytucyjnej kontroli. To jest państwo, w którym prawa jednostki są lekceważone i wyśmiewane. I to, słuchajcie, i to wszystko jest w imię hasła, bo myśmy wygrali wybory. To, że myśmy wybrali wybory, nie oznacza, że można łamać podstawowe zasady konstytucji. To nie znaczy, że można nie brać pod uwagę głosów mniejszości. To nie znaczy, że można się z ludzi śmiać i pokazywać wobec nich pogardę. Niestety ta droga do państwa, które złymi programami i psuciem rynku naraża Polskę na coraz większe zadłużenie i wyższe podatki. W perspektywie niestety może nam grozić w czarnym scenariuszu utrata stabilności finansowej polskich rodzin. Proszę Państwa, budowane jest państwo, które cynicznie okłamuje swoje, swoich obywateli. To jest państwo, które ma taką twarzą wykrzywioną złością. Tam jest dużo odwetu, jest dużo pogardy. Jest takie ciągłe odgrywanie się na zmyślone winy i krzywdy. To widzieliśmy w ostatnich dniach i tygodniach. Niestety to państwo tworzy dziś PiS. PiS, który potrafi tylko patrzeć w przeszłość, bo ciągle pochłania go walka o to, co było trzydzieści, czterdzieści albo czterdzieści pięć lat temu. To jest państwo, które jest ustawione pod siebie i dla siebie, ale zupełnie nie dla ludzi. Proszę Państwa, to takie państwo strachu, państwo pogardy, państwo nieufności, państwo podejrzeń. I obawiam się, i to może być najbardziej niebezpieczne, państwo nieudolności. Jeśli chcecie zobaczyć takie państwo, włączcie T V PiS. Wszystko jest na, na, na żywo. Wszystkie państwa na całym świecie tego typu są do siebie bardzo podobne. Bije z nich taka pustka, chłód, nienawiść, Nieufność, podejrzliwość. Ich władze tych państw zwykle zadręczają obywateli swoimi obsesjami i kłótniami. Niestety wtedy już dominuje chaos i strach o jutro. I w tą stronę niestety prowadzi nas prezes. Prezes Jarosław Kaczyński. Ale jest też zupełnie inna droga dla Polski. To droga naszych marzeń, a to nie jest droga naszych lęków. To jest taka Polska ideałów, o których marzyły miliony Polaków i były się poprzednie pokolenia. To jest państwo, które należy do wszystkich obywateli, w którym wszyscy czują się dobrze, pomimo tego, że mają różne poglądy. I mogą, każdy z nas w takim państwie może realizować swoje indywidualne cele. To jest państwo, które rządzone jest sprawnie, w którym władza jest silna, sprawiedliwa, ale kontrolowana przez obywateli. Czyli to nie jest władza, której, która odczuwa codziennie wodę sodową. To jest państwo, które rządzi rozsądnie i odpowiedzialnie. Ale to jest państwo, które nie należy kolejnych pokoleń na spłatę rosnących długów. To jest państwo, które sto-, stoi na straży finansów publicznych i nie doprowadza do nadmiernego zadłużenia. To jest państwo, które nie udaje, że dobrobyt bierze się z powietrza. Na ten dobrobyt trzeba pracowicie zapracować. To jest państwo, które daje wędkę, a nie rybę. To jest państwo, w którym każdy obywatel, bez względu na to, czy żyje na wsi, czy w mieście, czy pochodzi z bogatej, czy z biednej rodziny, ma takie same szanse na godne, udane i szczęśliwe życie. To jest państwo, w którym urzędnik służy pomocą, a nie szuka dociekliwie błędów w formularzu, czy też sprawia i rzuca kłody przedsiębiorcy czy petentowi w urzędzie. I to dlatego, że zwykle taka jest dyspozycja od góry. To jest państwo ze znacznie mniejszą i sprawniejszą administracją. To jest państwo z, pro-, z prostymi i przejrzystymi podatkami. To jest państwo, które daje Polakom wolność gospodarczą i wolność światopoglądową. To jest takie państwo, które jest z jednej strony obywatelskie i jest samorządowe, ale nie jest centralistyczne. To nie jest tak, że jeden człowiek może ciągać, pociągać za wszystkie sznurki. Jest kontrola i taka świadomość partycypacji. Taki porządek na świecie wybierają kraje najbardziej szczęśliwe. Ale to wizja państwa, za którą my się opowiadamy i ona jest w zasięgu naszej ręki. Proszę Państwa, niedługo, w ciągu najbliższych dni okaże się, dokąd chcemy do-, przeprowadzić Polskę i co będzie robił na-, y, obecny rząd. Mamy opinię Komisji Weneckiej. Pierwsze sygnały ze strony prezesa i członków PiSu były, że im się nie podoba. Nie o taką opinię im chodziło.
ósmego i dziewiątego marca Trybunał Konstytucyjny orzeknie, czy zmiany, które go dotyczyły, były zgodne z konstytucją. Ale już widzimy pierwsze sygnały, że władza nie będzie chciała się cofnąć i będzie chciała brnąć w łamanie konstytucji. W związku z tym wszyscy razem wspólnie, ponad podziałami, dwunastego marca powinniśmy domagać się przywrócenia ładu konstytucyjnego w Polsce. Ponad podziałami, jak będziemy działać w ten sposób, mamy szansę na to, aby PiS i Jarosław Kaczyński się cofnął i wycofał się z tego, co kilka miesięcy temu naporozrabiali w tym budynku. A, ale dobrze wiemy, że się mogą nie cofnąć i ten protest, proszę Państwa, musi trwać. Bez względu na to, czy to będzie tydzień, czy to będzie miesiąc, czy to będzie kwartał, czy to będzie rok, czy to, będą, czy to będzie całe trzy i pół roku. Będziemy musieli działać aż do skutku. I to jest bardzo ważne. Nie wolno się zatrzymać i aż do skutku. Muszą się cofnąć. Za dużo Polaków uważa podobnie jak my. Ważne jest to, żeby jednoznacznie te kwestie postawić i domagać się realiza- ich realizacji. Ale oczywiście trzeba pomyśleć trochę dalej. Nie wystarczy zatrzymać ten nieudolny rząd. Nie wystarczy później po nim posprzątać. Trzeba zaproponować Polskę, Pols- Polakom i Polsce wizję zupełnie nowego ładu. Potrzebujemy zupełnie innej wizji Polski. Potrzebujemy kraju, gdzie jest ład i porządek, a nie chaos i nienawiść. Patrz, chciałbym, żeby ten kraj był takim, który zapewni, że nasze życie od urodzenia aż po pogodną starość nie będzie tylko pasmem trudności i kłopotów. Taki kraj, w którym każdy wie, jakie są reguły gry i one są równe dla wszystkich. Każdy będzie miał możliwość równego, równych realizacji zadań, w którym urzędy, samorządy, szkoły i inne instytucje są dobrze zorganizowane i ułatwiają nam życie, a nie utrudniają. Gdzie szkoła naprawdę uczciwie uczy i rozwija umiejętności potrzebne w dzisiejszym świecie. To szkoła, która rozwija pasję i ciekawość świata. To szkoła, w której szkolnictwo wyższe i zawodowe przygotowują młodych ludzi do pracy. To państwo, gdzie lekarz zajmuje się leczeniem ludzi, a nie realizowaniem kontraktów N F Z. To każdy, to państwo, w którym każdy z nas przynajmniej wie, jakie są reguły gry i co jest możliwe, a na co nie może liczyć. To jest państwo, gdzie polityka prorodzinna jest naprawdę skuteczna i nie jest zrobiona pod publiczkę. To jest państwo, w którym można budować mieszkania na wynajem, ludzie mogą łatwo zmieniać miejsce zamieszkania z tego tytułu. To jest państwo, gdzie dostępne są przedszkola i żłobki, gdzie szukamy rozwiązań, które dają możliwość łączenia wychowania dzieci z pracą rodziców, bez względu na to, czy jest to mężczyzna, czy kobieta.
I chciałbym, żeby to było państwo, gdzie administracja jest mniejsza, bardziej skuteczna, ale na pewno nie obsadzana swoimi ludźmi, jak to niestety dzisiaj jest na porządku dziennym. To jest państwo, w którym najważniejsze programy, nie tylko gospodarcze, ale przede wszystkim gospodarcze, takie jak polityka prorodzinna, wobec seniorów, wobec młodych, nie były pisane na kolanie. Żeby te programy rozwijały realne problemy, a żeby nie były tylko wyłącznie pod publiczkę. Tak naprawdę, proszę Państwa, chodzi o to, żebyśmy bardziej naśladowali kraje skandynawskie, a nie Grecję. Niestety obawiam się, że jest dzisiaj inaczej. I bardzo ważna rzecz, żeby na trwale Polska była po stronie cywilizacji zachodniej. Aby budowała swoje bezpieczeństwo w oparciu o ścisłą współpracę z Unią Europejską i obecność w Unii Europejskiej. Słuchajcie, my możemy współtworzyć Europę. Możemy współtworzyć Europę, kontrybując do jej rozwoju, ale nie możemy ulegać złudnym ideom, które mogą zniszczyć nasze bezpieczeństwo. Marzy mi się sytuacja, w której nikomu nie przyjdzie do głowy kwestionować nasze członkostwo w Unii Europejskiej, zarówno w Polsce, jak i za granicą. I nikomu nie przyjdzie do głowy osłabiać nasze sojusze, a takie niestety ryzyko dzisiaj istnieje. Jestem przekonany, że marzymy o takiej Polsce i wiem, że ona jest w zasięgu naszej możliwości. Tylko trzeba o tym pomyśleć nieco w dłuższej okresie, perspektywie niż tylko najbliższych kilku dni, aczkolwiek kilka najbliższych dni będzie bardzo ważne. Chciałbym, proszę Państwa, aby każdy rząd prowadził odpowiedzialną politykę, która pozwala Polakom rozwijać się. Chciałbym, aby słowa miały swoje znaczenie, aby jeżeli się składa obietnice, żeby one były realistyczne, żeby odpowiadać na pytania i wsłuchiwać się w to, co ludzie mówią, by wzrosła odpowiedzialność za słowa, wzrosła odpowiedzialność za obietnice i za zobowiązania. Byśmy stawiali wysokie wymagania nie tylko wobec innych, ale przede wszystkim wobec siebie. Polska nie mo- Polska nie może być krajem wiecznie skłóconym i nie może być krajem, który żyje na zasiłkach. Nowocze- na nowoczesne państwo dobrobytu trzeba zapracować. I my umiemy to zrobić, wiemy, jak to zrobić. Potrzebujemy wreszcie takiej wizji państwa, która jest otwarta i gdzie jest zaufanie do obywateli. Na przykład takie kraje jak Wielka Brytania czy Niemcy właśnie na, na tym zbudowali swoją siłę. To było poszukiwanie najlepszych rozwiązań i współpracy wszystkich obywateli. I często właśnie ponad podziałami. Bez zaufania Nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Musimy łagodzić rozbieżności i próbować znaleźć sposób wypracowania najlepszych rozwiązań. Ale do tego potrzebny jest dialog i otwartość. Niestety dzisiaj jest bardzo mało dialogu i bardzo mało otwartości. Tak, jest kilka wartości, na których tą lepszą Polskę, ten nowy ład można budować. To jest życzliwość, otwartość, kultura. Te czynniki powodują, że do takich gospodarek właśnie, na przykład jak Wielka Brytania czy Niemcy, napływają setki tysięcy osób z innych krajów. Niestety dlatego też właśnie setki tysięcy Polaków pracuje w Wielkiej Brytanii i w Irlandii. Ale taka Polska dobrobytu jest całkiem realna. Ona oczywiście będzie pochodną naszego wspólnego, wspólnej pracy, ale to może być Polska, która jest sukcesem dla wszystkich. I to będzie Polska, która będzie naszą Polską ambicji i marzeń, a nie Polską lęków i strachów. Dzisiaj dominuje lęk i strach. I na to wszystko trzeba jeszcze nałożyć niestety chaos. Mam wrażenie, że niestety dzisiaj wielu Polaków nie wierzy w takie lepsze jutro, że stracili nadzieję tak na, na taką naprawdę dobrą zmianę. Chciałem powiedzieć, że naszą ambicją, inspiracją jest to, aby Polakom przywrócić nadzieję, że taka prawdziwa, dobra zmiana jest możliwa. Wiele osób mnie pyta dzisiaj, co możemy w tym trudnym czasie chaosu i pogardy zrobić. My jesteśmy nie po to, żeby skarżyć się na to, że jest ciemność, jesteśmy po to, żeby włączyć światło. Mam więc trzy odpowiedzi. Po pierwsze, i to jest najważniejsze w najbliższych tygodniach i miesiącach. Po pierwsze, musimy twardo domagać się przestrzegania praw i wolności obywatelskich. Musimy sprzeciwiać się każdej próbie naruszenia wolności opartych na europejskich wartościach. Powinniśmy stać na straży konstytucji i wolności obywatelskich. Musimy zachować czujność i reagować na wszystkie sygnały łamania prawa i o tym głośno mówić. A jak będzie trzeba, tak dwunastego marca będziemy protestować na ulicach naszych miast. I trzeba przypominać tej władzy, ale tak jak każdej innej władzy, że nie jest bezkarna, że po niej ktoś przyjdzie. Proszę Państwa, widać dzisiaj olbrzymią zaangażowanie społeczeństwa obywatelskiego. Widać olbrzymią siłę na ulicach polskich miast. I będzie nas jeszcze więcej. Im bardziej będą się sprzeciwiać, im bardziej będą niszczyć ład, ład konstytucyjny, tym bardziej musimy opór im stawiać, ale jestem przekonany, że w ten sposób doprowadzimy do zwycięstwa.
Mimo tych wszystkich trudności my musimy rozmawiać z rządem i jego zwolennikami. Polska jest jedna. Musimy szukać dialogu i porozumienia i próbować szukać takich rozwiązań, które są wspólne, dobre dla nas wszystkich. Nowoczesna chętnie poprze inicjatywy, dobre inicjatywy rządu, ale na Boga niech nam wreszcie takie inicjatywy złożą. Niech będą otwarci na spotkanie, niech będą otwarci na rozmowę. Wysłałem pisma o spotkanie do prezydenta, do pani premier, do ministra Morawieckiego, Błaszczaka. Za każdym razem odpowiedź była podobna, że z przyjemnością, ale nie teraz, a tak w ogóle to się na razie nie będą spotykać. Nie widzę otwartości na rozmowę, nie widać też otwartości na wspólne porozumienie, a to błąd, bo Polacy oczekują współpracy nawet w niektórych kwestiach ponad podziałami. PiS oszukał swoich wyborców. Nie takie zmiany im obiecywano. To była jedna wielka ściema i to trzeba pokazać Polakom. Nowoczesna zawsze i w każdej sprawie będzie starała się spokojnie rozwiązywać problemy, szukać przemyślanych rozwiązań, unikać nienawiści, unikać byle jakości, unikać pogardy. W tych sprawach będziemy się odwoływać do wielkiej spuścizny osoby, o której się ostatnio rzadko mówi, Tadeusza Mazowieckiego. Bo to, bo to tak naprawdę Tadeusz Mazowiecki był ojcem założycielem nowoczesnej Rzeczpospolitej, tą, którą budujemy od dwudziestu sześciu lat. Wiele się rzeczy udało, wiele się cały czas nie udało. Natomiast miejmy świadomość tego, że dobrze jest wracać do źródeł. Ale po trzecie też, to jest bardzo ważne, że trzeba nakreślić wizję Polski po rządach PiSu. Ludzie mają prawo i oczekiwanie, żeby wiedzieć, co potem, jak ma wyglądać ta nowa, lepsza Rzeczpospolita. Ja mam wrażenie, często rozmawiając z obywatelami, z Polakami, że wszyscy mają poczucie, że epoka okrągłego stołu dobiegła końca. Że te osoby, które tworzyły Polskę przez ostatnie dwadzieścia sześć lat, zrealizowały swoje zadanie, ale w pewnym sensie się wypaliły. Nie mają pomysłu na lepszą Polskę. Dlatego też często słyszymy, że PiS cały czas wraca do przeszłości, zamiast dyskutować i przekazywać propozycje na przyszłość. Oni pokazali swoją wielkość ćwierć wieku temu, <clears throat> ale dziś potrzebne są zupełnie inne rozwiązania. Dziś ten ideologiczny dyskurs trzeba odstawić na bok, bo ci, którzy rządzą od dwudziestu sześciu lat w ten czy w inny sposób, tak naprawdę cały czas mentalnie są w przeszłości. A nasze oczy muszą być skierowane na przyszłość, na przyszłość młodych pokoleń, ale również naszych pokoleń. <clears throat> Moim zdaniem dzisiaj stare plany i strategie już naprawdę nie mają sensu. Ale również, i to bardzo ważne, te stare podziały. Państwo socjalne, liberalne, prawicowe czy Solidarność. Dzisiaj chcemy się wznieść ponad te podziały i szukać rozwiązań wspólnie dla Polski, ponad tymi podziałami. Ja za dwa tygodnie rozpocznę spotkania z Polakami w siedmiu największych miastach Polski. Będą to spotkania otwarte, gdzie będę mówił o swojej wizji, ale będę chciał też ją korygować w zależności od tego, co Polacy będą mówili. To bardzo ważne, bo kluczową kwestią jest to, żeby wyjść często z tego gmachu i posłuchać Polaków. I szukać wizji, która nas spaja, a nie dzieli, która nas łączy, która jest rozwiązaniem, którego większość Polaków oczekuje. Jestem przekonany, że dzisiaj w chaosie trzeba zaświęcić takie światełko nadziei. I tak uważam. Chciałem oczywiście wszystkich Polaków zaprosić na te spotkania. Te siedem miast oczywiście to jest tylko początek, ale ważne jest to, a spotkania są otwarte, każdy może przyjść. I chciałem też pokazać, że takie zmiany w Polsce można tworzyć bez chaosu i bez nienawiści. To naprawdę bardzo możliwe. Wiem, że wszyscy w Polsce wierzymy w Polskę otwartą, pozbawioną strachu, zorganizowaną, w Polskę życzliwą. Dziś w naszych sercach niestety panuje zima, ale wiosna będzie nasza i wiosna już zaraz przyjdzie, bo taki pęd, proszę Państwa, pęd do życia zawsze wygrywa z upadkiem i rozkładem. Taki jest rytm natury, taka jest natura człowieka i taki jest naturalny porządek rzeczy. Wierzymy, że po czasie, po czasach zła przyjdzie czas dobra. To jest kwestia wytrzymałości, cierpliwości. Musimy być cierpliwi. To jest bardzo ważne. Parę słów do rządzących. Po pierwsze, nie damy wam podzielić Polaków. Nie damy wam nastawić się przeciwko sobie. Nie damy wam wznieść nowych murów, które chcecie wznosić. Nie damy wam ograniczyć naszych praw i wolności. Nigdy wam na to nie pozwolimy. Nie pozwolimy się też zastraszyć. Warszawa to nie jest Budapeszt. Musimy, musimy to udowodnić. Proszę Państwa, musimy to na trwale udowodnić, że w, Bud- w Warszawie nigdy nie będzie Budapesztu. I to od nas zależy. Opatrzność wielokrotnie czuwała nad naszą historią. Polska wiele razy cofała się z nad krawędzi. Mocny głos obywateli, w moim przekonaniu, cofnie nas z tej błędnej drogi i wskaże nową, znacznie lepszą. Nakreśliłem tylko dzisiaj taki wybór, który stoi przed nami jako społeczeństwem.
To nie jest, szanowni państwo, wybór między tą a inną partią. To nie jest wybór między tym czy innym liderem. To jest wybór pomiędzy dwoma zupełnie różnymi wizjami Polski. To jest wybór między Polską prawdziwą, wielką, albo Polską, która się chuli, chyli ku upadkowi. Pomiędzy radosnym oddychaniem, pomiędzy radosnym oddychaniem wielką, pełną piersią, a życiem w poniżeniu i lęku i strachu. Pomiędzy nadzieją a chaosem. I tego wyboru tak naprawdę dokonujemy nie tylko w okresie, w momencie wyborów, ale każdego dnia. Ten tydzień najbliższy będzie w tym, w tym, w tym kontekście krytyczny. Dziś obrona wolności jest szczególnie trudna, bo groźba nowego zniewolenia przybrała maskę obrońców ładu, spokoju, narodowych wartości. Zobaczcie, jak zmienili nam język. Nazywają rzeczy zupełnie inaczej, niż one brzmią. Ale potem niestety w ramach tej propagandy niektórzy bezwiednie to powtarzają. Nie możemy dać sobie zabrać biało-czerwonej flagi. Nie możemy powiedzieć, dać komuś mówić, że to nie naród protestuje na ulicach. Nie możemy dać sobie mówić, że dobra zmiana jest dobra, bo jest zła. Trzeba nazywać, nazywać rzeczy po imieniu. Trzeba obnażyć ich prawdziwą twarz. Powinniśmy porzucić stare myślenie i stare spory. Musimy sięgnąć daleko poza horyzont i zacząć pisać zupełnie nowy rozdział polskiej historii. Rozdział, słuchajcie, to musi być rozdział, w którym wszyscy poczują się współautorami tego rozdziału, bez względu na przekonanie i poglądy. Tu chodzi tak naprawdę o tolerancję, o zrozumienie dla innych, o sposób dochodzenia do kompromisu. To jest taki, takie podejście, w którym każdy obywatel zobaczy coś dla siebie i dla swoich, ale przynajmniej będzie miał poczucie spokoju o przyszłość. Dzisiaj obawiam się, że tego nie ma. Szanowni Państwo, jestem przekonany, że wspólnie nie zabraknie nam determinacji i odwagi, aby takie wielkie marzenia realizować. Dzisiaj czas, aby nakreślić Polskę naszych marzeń i ambicji. Jestem przekonany, że Polacy i Polska zasługują na znacznie więcej. Dziękuję bardzo.